Jak wyrywać lożkę? No wystarczy tylko otworzyć gębę, umyć się przed kurwa zagadaniem i naprawdę reszt podstawy zrobione, nie? Naprawdę, wystarczy odzywać się do nich. Wyobraź sobie taką lożkę, nie? Wyobraź sobie taką dupeczkę, że ona sobie idzie i ty się gapisz. I ona też na ciebie patrzy. I ty jesteś taką ciotą, znaczy może nie jesteś ciotą, wstydzisz się, tak? No i zagadujesz do niej, a ona sobie myśli, kurwa, patrzy się na mnie, pewnie jestem niedojebana. A ty rozumiesz, o co chodzi? Ona się patrzy, to i kobieta się ciebie bardziej boi niż ty jej, stary. Wiesz, jak on, wiesz, jak ty mi do niej zagadał, to sobie myślisz, wow, on, podoba mu się. I to już, to już jest stary rozkmini, ty już jej prawiąc komplement, nawet zagadując do niej. Zagadaj o godzinach, spytaj się o numer, ej, Sylweczka, która godzina jest? I się uśmiechnij. Szczerze się uśmiechnij, ona załapie, ona nie jest głupia, kurwa. A nóż ci dupę pokaże na pierwszym spotkaniu. Nie będzie musiał na ulanych siedzieć. Naprawdę, baby się boją tak samo jak ty, więc dawaj jeszcze takie pytanka właśnie ogólnikowe, a jeśli chcecie jakieś konkretne sprawy, to opiszcie dokładnie każdą sprawę, jakie wam poradzić. Bo czasem pytacie, że nie wiem, chodzę z dziewczyną dwa lata, a ona nie chce analu. A potem się okazuje, że macie kurwa piętnaście lat, kurwa, nie? Dobra, więc idę w sobotę na Andrzejki. O, Andrzejki! Ale Andrzejki są! A, zapomniałem, że nie mam życia towarzyskiego i będę grał. E, do klubu. Będzie kilka osób z klasy, taka sztuka, którą... O, ta sztuka, kurwa szmata, która od dawna mnie kręci. Jak ją zbajerować w klubie? Wiadomo, będzie alkohol, to atmosfera się rozluźni. Ale bez jebanka mi tu. No, oczywiście, że bez jebanka, wareciku. Jak ją zbajerować? Oceń całą sytuację. Jeśli wszyscy będą typowo nachalni alkoholizować się, nachalnie alkoholizować się, ty bądź odmienną jednostką, ale lepiej graj siebie. Eee, no i co, postaraj się do niej zagadać. Eee, drinka jej kurwa postawić, wareciku. Bierzesz drinka, dla siebie, dla niej się dacie tutaj w zaciszu. Eee, no i wiesz, zagadujesz do niej, że głośno tutaj, może pójdziemy do mnie. Na dupcenie. <laughs> I tyle. Eee, Paris, co sądzisz o, <laughs> o lochach, które lecą na, tylko na hajsy? Takie też są potrzebne. Takie też są potrzebne, bo dzięki takim lochom odróżnisz ziarno od plewu, czy jakoś tak. One też muszą być. Tak samo muszą być chujowi ludzie i ideały, nie? Więc żeby odróżnić właśnie te ideały od tych chujowych. Pro, to musi, to musi być. A co sądzę? Jeśli masz kasę, to warto z taką się chwilę pospotykać, żeby się pobawić jak zabawką. Żeby też poczuła się taka zabawka, no bo na taką osobę się kreuje. Ale absolutnie dłuższej relacji niż miesiąc takiej osoby bym nie polecał. Ze mną spotkać fajna stracciatella, którą poznałem na Tinderze, ale zgrywa taką niedostępną. Przy rozmowie trzyma się na dystans. Jak ją przekonać do siebie? O tamtych wspólnych już gadałem z nią. Dobra.
Z Tindera. Napisz jej, powiedz, że ta, ta aplikacja jest stworzona po to, żeby przełamywać jednak tą barierę, e, barierę internetową i doprowadzić, sprowokować do spotkania. Więc e, jeśli możesz ją zagadać, jeśli masz odwagę, kobie, kobiety lubią tak, jak się do nich pod, pod uwagę ją bierze, nie? Czyli w sensie sugerujesz jej, że się cyka. Powiedz tak, jeśli masz odwagę spotkać się i coś zmienić, to zapraszam cię na, kurwa, romantyczną kolacyjkę albo spacerek nad Wisłą. Pamiętajcie, że jak kobieta ma już poczucie bezpieczeństwa, to szybko ucina wam seks. A, to widzisz, to, to, to źle po... O, kolego, kolego, poczekaj, czekaj. Ona musi czuć, wiesz, że jest bezpiecznie, ale warto jej zrobić takiego roller coastera raz w tygodniu, nie? Trzy dni jest dobrze, a nagle wchodzisz czwartego dnia pijany, co jest, kurwo? Plastra, mordę, gwałcisz ją, w sensie nie gwałcisz, wiesz, tak bardzo mocno, ale żeby wiedziała, że ma przejebane. Nie, nie, to kobie, kobietę trzeba zaskakiwać, wiesz, dwa dni jest dobrze, potem wracasz pijany, tam w łóżku podusisz ją, to jest balans, stary, ja na tym kanale uczę, że ważny jest bardzo balans. Siemaneczka anaboliczny chuju. Zawsze się trochę gwałci, tak, zawsze to jest trochę gwałtu, nie? A, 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 a na przykład w sobotę, wiesz, pokłóćcie się i się rozpłacz. Ona ocipieje, nie? Ona nie wie, co się stanie, opie. Ona sobie myśli, to taki twardziel, nagle mi zaczyna płakać, a czwartego dnia mi wykurwi w zęby. Wiesz, ona musi codziennie wiedzieć, że coś się dzieje między wami. Ona, ona, nie, ona wstaje rano i sobie myśli, ciekawe, co ten pojem ci odpierdoli. Codzienne zaskoczenie. To jest taki najważniejszy składnik, jeśli chodzi o relacje damsko-męskie. Elo Paris, wbijam w piątek do urodzinki, gdzie będą cztery z Ukrainy. Stosunek lo... cztery z Ukrainy, stosunek loszek do fagasów dwa do jednego. Co radzisz, żeby zadupcyć? Ale, a, zadupcyć w sensie dragi? Eee, no to to nie, no to tak ci nie będę gadał, nie? Bo tu mnie zaraz prokuratura jakaś wykurwi. Ale jak masz więcej dupek niż facetów, to, to, to ja bym zadupcył jakiś, nie wiem, Viagrę chyba raczej, bo w tą stronę bym leciał, jak tak, taka obsługa imprezy będzie, kurwa. Wariacie. Saskus, masz rację, też kobieta nie może czuć, że jest za dobrze, dlatego ona musi być w ciągłym, yy, w ciągłej przygodzie, tak? Ona cały, ona codziennie musi wiedzieć, że coś się może jej przytrafić, kurwa.
<laughs> Musi żyć w strachu, kurwa.
Tak, no, to jest taki strach. A może nie, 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 nie strach, adrenalina taka, no, no.
No, no, no. They want me dead or alive. They want me dead or alive. I'm just trying to survive. You niggas falling behind. You never crossing my mind. Put that shit on my life. They want me dead or alive. They want me dead or alive. I'm just trying to survive. You niggas falling behind. You never crossing my mind. Put that shit on my life.